Kobieta miała właśnie napić się wody, gdy nagle przewodnik ją powstrzymał. Okazało się, że woda była pełna robaków, przypominających końskie włosie. Widząc to, wszyscy byli w szoku. Powiedziano im, że jeśli ktoś zarazi się tymi robakami, przeżycie będzie niemożliwe. Wtedy przewodnik zajrzał do ucha pewnego mężczyzny i naciął mu palec nożem, a następnie zakroplił krew do jego ucha. Ku zdziwieniu wszystkich z ucha mężczyzny wysunął się mały wąż. Przewodnik bez wahania wrzucił tego węża do rzeki, ponieważ wiedział, że zabicie tych węży nie jest łatwe. Gdyby to zrobił, duże węże mogłyby się zemścić. Ten mężczyzna był jedynym, który mógł wyprowadzić wszystkich z tej tajemniczej dżungli, dlatego wszyscy mu ufali. Jednak ścieżka, którą szli, była terenem łowieckim ludożernych pytonów. Ja życie w każdej chwili mogło być zagrożone. Tak też się stało. Kiedy niektórzy jedli, z drzewa zsunął się olbrzymi pyton i pochwycił dziecko. Wtedy kobieta i Jack wspólnie próbowali go schwytać. Tymczasem reszta ludzi również pobiegła z pomocą. Wydawało się, że oboje nie będą w stanie uratować dziecka z uścisku pytona. Nagle jednak ktoś z całej siły uderzył olbrzymiego pytona grubym kawałkiem drewna. Wycisnąwszy się z bólu, pyton natychmiast otworzył paszczę, a dziecko zostało uwolnione, ponieważ